Z lekką obsuwą, ale taki dzisiaj dzień zwariowany dla pana reżysera Tomka Mandesa, który jest dzisiaj moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo przepraszam wszystkich. To lekkie spóźnienie. No nie wiedziałem, że będziemy mieli live'a, dlatego tak.
Takie niespodzianki.
Dobra, ostatni raz.
Takie niespodzianki się, takie niespodzianki się wydarzają. E, specjalny dzień, ponieważ twój najnowszy film, Heaven in Hell, jest dzisiaj już wyświetlany w kinach. Oficjalna premiera.
Tak, no jeszcze jest wczesna godzina, ale wiem, że już parę seansów porankowych się odbywa, więc no, czekam na, na pierwsze takie prawdziwe recenzje od widzów, bo te są zawsze naj, najcenniejsze. No.
Mhm. A właśnie co w takim dniu czuje, czuje reżyser, jak już wypuści w świat to swoje dziecko, widzowie mogą go w końcu zobaczyć w kinie? No bo domyślam się, że praca nad takim filmem to jest z dwa lata roboty, bezradność.
No co czuję? Bezra- bezradność, już nic nie zmienię, poszło mnie.
<laughs>
Nie, no żartuję, jest, to, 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 to zawsze pewnego rodzaju, rodzaju święto. E, ale jestem w takim trochę nieszczęśliwym położeniu, że jestem też producentem i, i, i myślę, że reżyser to czuje się bardzo dobrze w takim dniu, bo gdzieś są jakieś motylki, to zderzenie z widzem, ta energia, która przypłynie, no ale producent ma trochę gorzej, bo jest jeszcze wiele pracy, którą się wykonuje i po samej premierze, i później. I to rzeczywiście są takie dni z producenckiego punktu widzenia bardzo intensywne i wyczerpujące, więc prawdę powiedziawszy, no jestem w takiej, w takiej pozycji, w której no nie, nie bardzo mam czas, żeby się nacieszyć, ale spróbuję go sobie znaleźć za chwilę i rzeczywiście pomyśleć i, i poczytać i zobaczyć, jak ten film jest odbierany i, i się tym, mam nadzieję, nacieszyć.
No ale zanim wystartowaliśmy, już zdążyłeś nam w kuluarach powiedzieć, że mieliście pokazy, pokazy z widzami pierwsze i już jakieś, już jakiś feedback jest.
Tak, to, to prawda. Mieliśmy wcześniej pokazy prasowe, potem mieliśmy rzeczywiście taki, jeszcze tydzień przed premierą, specjalny pokaz dla, dla fanów, bo, no bo ten film rzeczywiście jest w takim położeniu, w którym nie zawsze się udaje film wprowadzić, czyli właściwie od roku z fanami jesteśmy w stałym kontakcie i ta rzesza fanów urosła na całym świecie i rzeczywiście na ten pokaz dla widzów przylecieli, przylecieli widzowie nie tylko z Polski, ale z całego świata. Była, by, było paru widzów ze Stanów Zjednoczonych, z Francji, z Belgii, z Czech, z Włoch, no już tam nie mogłem nawet naliczyć. To była taka wybrana um, studwudziestoosobowa grupa, bo takie tutaj w Kinogramie są największe sale, więc stąd ta, ta liczba.
Mhm.
I rzeczywiście ten odbiór fanów, bo to było dla mnie dosyć istotne, zobaczyć jak fani, którzy są gdzieś zgromadzeni wokół naszych filmów już od trzysta sześćdziesiąt pięć, to jest pewnego rodzaju grupa fandomu, która tam się wytworzyła, czy ten film ich w jakiś sposób nie, nie wiem, nie rozczaruje, czy, czy nie będzie za daleko odchodził od jakby istoty gatunku fanfiction w stronę pewnych innych gatunków, ale to był pierwszy kamień, który spadł mi z serca, bo rzeczywiście ci fani byli zachwyceni i, I też wiedziałem, że tu nie tracę widzów, no a przez to, że przesuwam się z tego gatunku fanfiction w stronę dramatu psychologicznego, trochę w stronę romansu, no to liczymy na to z producenckiego punktu widzenia, że tą widownię uda nam się poszerzyć po prostu.
Mhm. Zanim, zanim jeszcze tam zgłębimy temat y, wątków i tego, co się w filmie dzieje, y, użyłeś terminu y, gatunek fanfiction?
Mhm.
Pierwszy raz się spotykam z takim terminem.
No bo to jest, to, to właściwie to jest, to jest nazwa, która funkcjonuje za oceanem i tak to tam nazywają, bo to jest świeży gatunek filmowy.
Mhm. Mhm.
I, i w pewien sposób, a, robiąc trzysta sześćdziesiąt pięć dni, w pewien sposób wyznaczaliśmy na dobrą sprawę trochę granice tego gatunku, albo też to, jak ten gatunek powinien być opowiadany.
Mhm.
I pewnego rodzaju teledyskowość, skrótowość, pewna prostota archetypu, zejście po, po pewne pragnienia, które gdzieś się <clears throat> ujawniają, pewien eskapizm, pewna nierealność, to są takie wyznaczniki tego, tego gatunku, który, który gdzieś istnieje, powoli zaczyna istnieć. No zresztą to widać, bo tak to trochę jest u nas też w naszym kinie, że jak jakiś gatunek zaczyna się sprawdzać, to za chwilę wszyscy się ten, na ten gatunek rzucają. Czasami bez głowy, bo nie każdy wie, jak ten gatunek robić, ale tak było. No, jak były komedie romantyczne, to, to potem wszyscy zaczęli robić komedie romantyczne. Jak się okazało, że widzowie chodzą na filmy biograficzne, to wszyscy zaczęli robić filmy biograficzne i tak dalej, i tak dalej. Trochę tak teraz będzie z, jak to w Polsce nazywamy, erotykami.
Mhm.
Fachowo wolę tą nazwę fanfiction, bo tak jak mówię, ona zawiera trochę więcej w sobie niż, niż sam erotyk. Erotyka jest częścią tylko i wyłącznie tej narracji, co zresztą w filmie Heaven in Hell, mam nadzieję, że też widzowie zobaczą, nie zawsze jest w centrum tej opowieści. No, tak jak mówię, my z Heaven Hell trochę odpłynęliśmy od jądra tej galaktyki, którą nazywam fanfiction, w stronę troszkę innych gatunków filmowych i stąd też jak gdyby te punkty mm, ciężkości w tej opowieści są rozłożone trochę inaczej.
Mhm. Zanim też o tej, o tej samej erotyce, muszę zapytać się o, o lokalizację, bo powiedzmy Hel i Półwysep Helski, z całą moją miłością do, do tamtych terenów, nie wydaje mi się oczywistym wyborem do gatunku filmu fanfiction.
Mhm.
Dlaczego akurat postanowiłeś, że tam się będzie działa akcja filmu?
Bo... No to od początku, bo najpierw był bohater tak naprawdę, czyli tak jak powstawała historia, to, to zaczęliśmy od bohatera.
Mhm.
Myśleliśmy sobie, że zrobimy film o takim Easy Riderze, trochę Jamesie Deanie i taki archetyp wytworzymy. No to jak już był bohater, to potem była obsada i było wiadomo, że to jest Simone, bo obsadzając go w trzysta sześćdziesiąt pięć wiedziałem już, że mam dla niego tą propozycję i tak naprawdę to była dla niego docelowa moja propozycja.
Mhm.
No i potem zaczęliśmy kombinować, w jakie tarapaty tego naszego bohatera ubrać, jakie kłody mu pod nogi rzucić i jaką historię o tym, o tym archetypie opowiedzieć. Więc potem pojawiła się postać Olgi, kobiety troszkę starszej, zróżnicowanych światów, zderzenia tego i zobaczenia, próby dotarcia do pewnego tabu, które istnieje, czyli tematu, który, który głównie jest poruszony w tym filmie, czyli rzeczywiście to, czy, czy różnica wieku w związku jest przeszkodą, czy też nie, czy, czy powinniśmy się tym przejmować, czy, czy powinniśmy zawsze kierować się sercem, czy może też rozsądkiem.
Mhm.
To tak w skrócie oczywiście.
A przepraszam, że wejdę w słowo. Olga też od początku to miała być Magdalena Boczarska? Od początku.
Tak, jak już powstała Olga, no to potem, po, potem była Magda i to, to już wielokrotnie mówiłem w wywiadach, że no wiedzieliśmy z, z Ewą Lewandowską, z producentką, że jeżeli Magda nie zainteresuje się tym projektem, to po prostu nie będziemy robić tego filmu, bo nie ma sensu.
Mhm. Mhm.
Dla, dla mnie obsada jest jak gdyby integralną częścią projektu. To nie jest tak, że można w roli obsadzić dowolnego aktora, jak ten się nie zgodzi, to można wziąć innego.
Mhm.
No, no nie, staram się projekty, filmy budować bardzo precyzyjnie i pieczołowicie i przykładamy się i do muzyki, i do, i do zdjęć, do tego picture value, tak żeby te filmy wyglądały na, na światowym poziomie, więc obsada jest też bardzo ważnym elementem i, i są takie, takie role, które są pisane pod konkretnego aktora i no i tyle. No i musi to wszystko się razem złożyć w całość, żeby, żeby taki projekt powstał. Ale wracając do Helu, bo pytałaś o Hel.
Mhm.
No i potem jak gdyby było <laughs> miejsce, a miejsce jest związane z jakby też takim moją prywatną miłością do, do Helu. E, I też jak siedziałem wiele razy z, z Bartkiem Cielicą, operatorem, i rozmawialiśmy o tym, jaki film chcemy zrobić. I gdy opowiadałem mu, jakie obrazy widzę, no to ten Hel nam się w sposób jakiś naturalny narodził jako miejsce, które poza sezonem wygląda po prostu zjawiskowo.
Mhm.
I to są takie przestrzenie, które pozwalają tę naturę i tą przestrzeń traktować jako równoprawnego bohatera w tej opowieści. I, i to była istota tego, tego pomysłu, żeby ta, ta natura, żywiołowość natury, zmienność tej natury, nieobliczalność tej natury była metaforą tego, co spotyka naszych bohaterów tak naprawdę. I tak to jest opowiadane. Są dwa równoległe jakby dwie narracje, które powinny się uzupełniać albo kontrapunktować, ale no tak, tak to budowaliśmy. I stąd Hel. Na przy okazji ta nazwa jest też taką nazwą, która rzeczywiście pobudza wyobraźnię, jest pewnego rodzaju grą słów, a sam tytuł filmu powstał jeszcze wcześniej, parę lat wcześniej, kiedy byłem rzeczywiście na Helu i gdzieś przy jakimś zdjęciu taki claim stworzyłem, wrzuciłem to w social media, to się bardzo jak gdyby ładnie szerowało i wszyscy mówili, o jakie, jakie to ciekawe, jakie to, jakie to e, interesujące, więc tu już wiedziałem, że jest też tytuł. No i tak się ten projekt e, razem złożył, stąd, stąd to morze. No a jeszcze bardzo ważna rzecz to jest jak gdyby to, jak widziałem parę scen w tym filmie od samego początku. Jest taki stary polski film, Ostatni dzień lata z, z Janem Machulskim, moim zresztą profesorem w łódzkiej filmówce, który bardzo lubię i to jest film, który powstał w roku pięćdziesiątym drugim bodajże. Godzinne kino polecam, bo to zapomniany film, a niezwykle piękny i właśnie cały dzie-, dziejący się na plaży.
Mhm.
Godzinne kino, dwójka aktorów, plaża, morze i cała opowieść, która tam się dzieje. Niezwykłe kino i, i, i parę, parę obrazów, które mi tam utkwiły, staraliśmy się w pewien sposób przenieść do naszego filmu Heaven in Hell. Stąd te sceny na plaży, stąd te trawy, stąd te chmury, to słońce, to wzburzone morze. No, to tylko Hel. A że wygląda to też dla widza, myślę, na świecie zjawiskowo, no to tak wygląda, bo to są plaże jedne z najpiękniejszych na, na świecie. Nie widać w filmie temperatury wody, więc to jeszcze pogłębia tą ułudę i można powiedzieć rzeczywiście, że jest to taka, trochę taki Eden, taki raj, ten heaven tytułowy, w którym nasi bohaterowie się na chwilę znajdują, zamykają. I te sceny na plaży w zamyśle moim miały przynieść widzowi takie skojarzenia z właśnie rajem, z Adamem i Ewą, pierwszymi ludźmi na świecie, albo z kolei apokaliptycznie z ostatnimi ludźmi na, na świecie, zamkniętymi w bajce na kompletnie pustej, pustej, przepięknej rajskiej plaży.
Mhm. Y, powiedziałam, że wybór nieoczywisty, ale jak najbardziej to, to działa, bo, bo faktycznie y, przestrzenie są niesamowite. Y, a wracając do, do tej do gatunkowości, do gatunku fanfiction, y, no powiedzmy, że, że widz, jeżeli spodziewa się faktycznie filmu erotycznego czy filmu o miłości, to może być lekko zaskoczony, bo faktycznie tam mm, ciężar dramatu psychologicznego czuć, szczególnie w relacjach, tak, szczególnie w drugiej części, szczególnie w relacjach głównej bohaterki Olgi ze swoją córką graną przez, przez Kasię Sawczuk.
W drugiej części.
Od początku chciałeś tak tą historię zbudować i pobawić się troszkę tą gatunkowością?
No tak, my generalnie lubimy się bawić gatunkami, więc trochę to tak rzeczywiście planowaliśmy, żeby ten film nie był oczywisty i taki czysty gatunkowo tylko w jedną stronę, żeby rzeczywiście tam pewne rzeczy widza też mogły zaskoczyć, bo no, no fajnie jest, jak, jak uda się widza w kinie zaskoczyć, bo to rzeczywiście powoduje, że ta historia staje się albo ma szansę stać się dla tego widza ciekawszą. Ale jest to po prostu film o miłości, bo, bo no miłość różne ma oblicza i twarze i różnie jest pokomplikowana i czy to jest miłość do, do partnera, partnerki, czy to jest miłość do dziecka, czy to jest w końcu miłość do samego siebie też gdzieś, bo i o tym ten film też trochę opowiada, że, że trzeba tę miłość do siebie gdzieś pielęgnować i zachować, żeby nie stracić innych miłości, które są. No to trochę o tym jest ta opowieść, o, po prostu o miłości.
Mhm. Mm, oczywiście też y, chciałam poruszyć kwestię, kwestię erotyki, która w filmie, w filmie jest ważna.
Jak wygląda praca przy takich scenach reżysera, ale od tej technicznej strony?
No ja wiem, to wszystkich zawsze najbardziej ciekawi, bo to jest... A prawda jest taka, że ja mam w ogóle wrażenie, że to, to nie są wcale najtrudniejsze sceny do realizacji, a może już po prostu w pewien sposób mamy jakieś doświadczenie i, i z operatorem moim, z Bartkiem, w pewien sposób może już gdzieś, nie wiem, dla samych siebie odczarowaliśmy te sceny i nie, nie, nie wzbudzają one w nas jakiegoś specjalnego lęku, strachu, czy też jakiegoś niezdrowego podniecenia.
Mhm. Mhm.
Staramy się traktować jak najbardziej profesjonalnie i, i rzeczowo i, i traktować jak każdy, każdy challenge, który stoi przed, przed nami do rozwiązania. Technicznie one wymagają pewnych, pewnego przygotowania i wymagają czasu, moim zdaniem. Tak? To znaczy uważam, że nie da się takich scen zrobić na łapucapu szybko i na, nie przykładając się do nich. One wymagają tego, żeby po pierwsze przeprowadzić rozmowę z aktorami i, i samemu ze sobą też i wytłumaczyć sobie, po co ta scena w filmie jest. To Magda o tym często mówi, że ona nie lubi scen erotycznych dla erotyki, one muszą być uwarunkowane emocjonalnie. Ja się z tym w stu procentach zgadzam. To znaczy, jeśli mówimy o erotyce, to ona powinna służyć czemuś, tak jest najlepiej.
Mhm.
Czasami jest to cel głębszy, czasami płytszy, ale no, to powinno być rzeczywiście po coś. W związku z tym najpierw tę rozmowę trzeba przeprowadzić i rzeczywiście zrozumieć, jaki sens dramaturgiczny ma ta scena. Po co pokazujemy tę bliskość na, na takim poziomie, a nie uciekamy od niej. No i, i sobie sami musimy odpowiedzieć, czy, czy to ma sens w tym miejscu, w tej opowieści, czy nam to daje coś więcej, czy pozwala to widzowi bardziej utożsamić się z bohaterami, wejść głębiej w te, w te relacje z, z bohaterem opowieści. Jeśli tak, no to, no to wtedy rzeczywiście trzeba przejść do, do spraw technicznych, czyli do tego, jak ta scena ma wyglądać, co chcemy opowiedzieć, na czym chcemy się skupić. E, zajmujemy się pewnego rodzaju choreografią też, tak? Czyli wymyślamy sobie to, jak, jakiego chcemy użyć sprzętu do tego, żeby to nakręcić w taki czy w inny sposób. E, rozmawiamy o tym z aktorami, przeprowadzamy potem próby. E, zawsze, przynajmniej ja konsultuję te sceny z seksuologami, tak żebyśmy też nie, nie, nie pogubili tutaj sensu i, i pewnego rodzaju prawdy. I, i tak to na ogół wygląda, że, że ten seksuolog jest już na etapie, jest już na etapie tworzenia tej sceny scenariusza, pierwszych choreograficznych rzeczy. Próbujemy potem tę scenę rzeczywiście sobie, no i wtedy jesteśmy gotowi na, na plan. Na planie na ogół jest intimacy koordynator, czyli właśnie osoba, która, to jest nowa funkcja, ona troszkę raczkuje, prawdę powiedziawszy, i, i dużo w ogóle jest szumu wokół tej, tej postaci na planie i troszkę to jest takie, mam wrażenie, wymyślony na potrzeby afery MeToo i w związku z tym producenci zaczęli tak się ubezpieczać, że jest taka osoba, w związku z tym u mnie na planie zawsze jest dobrze. To nie zawsze się tak sprawdza i, i, i uważam, że nie ma co wariować.
Mhm.
Taka osoba oczywiście ona zawsze jest, jeśli aktorzy też tego chcą, bo nie zawsze chcą. Czasami aktorzy, jeśli są właśnie dobrze przygotowani do sceny, mówią: ok, wszystko wiemy, ta osoba może być na planie, nie musi, to aktorzy o tym decydują, nie, nie my jako producenci czy reżyserzy. I uważam, że najważniejsze jest to, żeby aktor był świadomy, czuł się bezpiecznie, wiedział, co robi, chciał to, to zrobić i, i w pełni potem zaakceptował również efekty tej pracy, bo to jest kolejny etap, czyli to, że, że przy takich scenach rzeczywiście, które dotykają sfer intymnych, no tu musi być pełna potem kolaudacja z aktorami tego efektu i dopiero wszyscy jesteśmy zadowoleni i uważamy, że, że efekt jest taki, jaki chcieliśmy, albo po prostu go akceptujemy, bo jest efektem, który nam się podoba, no to on wchodzi do filmu wtedy.
Mhm. Pytałam właśnie o ten aspekt techniczny takich scen i, i troszkę wyprzedziłeś moje drugie pytanie, bo właśnie mhm. chciałam zapytać się o tego koordynatora scen intymnych, bo e, też zresztą u nas e, kilku aktorów wypowiadało się, e, że, że podobało im się to, że ktoś taki był obecny na planie i chciałam zapytać się Ciebie jako reżysera, czy to faktycznie pomaga, czy wręcz przeciwnie?
No, ja uważam, że jak gdyby w ideale i w takim jakby drodze rozwoju tego, tego zawodu, bo to jest nowy zawód filmowy, to on, ten zawód będzie bardzo potrzebny na planie, tak uważam.
Mhm. Mhm.
Ale niestety mam poczucie, że na razie to jest takie na szybko sklecony plaster. Nie zawsze te osoby są moim zdaniem w pełni przygotowane do tego, bo jak ja sobie wyobrażam taką, taką postać na planie w ideale, no to powinna być osoba, trochę tak jak, jak mamy koordynatora scen kaskaderskich z kolei.
Mhm.
I nie każdy reżyser, nie każdy operator musi świetnie znać się na, nie wiem, scenach kaskaderskich. Ale przychodzi taki koordynator i on ma pewnego rodzaju doświadczenie, bagaż i też jest w stanie podpowiedzieć reżyserowi, operatorowi pewne rozwiązania techniczne. I to by był ideał rzeczywiście, w którym mówi, słuchaj, ustaw się z kamerą tak, bo jak tak tu uderzymy, to rzeczywiście to będzie efekt, będzie najbardziej dynamiczny, najlepszy, najbardziej zbliżony do prawdy, zrobimy największe. I to jest fajne. I myślę, że gdyby koordynatorzy scen intymnych mieli takie, wszyscy oczywiście mówię, bo to znowu jest nierówny worek i po prostu tych ludzi brakuje teraz, w związku z tym trochę tak jest to, często są to ludzie niestety z łapanki, z jakichś nie do końca przygotowani jeszcze do tego zawodu, ale kibicuję im bardzo, żeby to się rzeczywiście rozwinęło, bo jeśli te osoby będą miały taki bagaż i przyjdą do takiego reżysera, czy reżyser przyjdzie, słuchaj, nie wiem jak zrobić tą scenę, chciałbym, żeby ona wyglądała wiarygodnie, albo chciałbym, żeby była taka, a nie taka, i taka osoba powie, słuchaj, to trzeba zrobić to tak i tak, no to to będzie wtedy bardzo moim zdaniem przydatne. Oczywiście, może mówię niepopularne rzeczy, aktorzy mówią, że, że cieszą się, że takie rzeczy są, no trudno powiedzieć, że nie, prawda, dzisiaj, no bo to by znaczyło coś dziwnego. Prawda praktyczna jest taka i, i, i wiem to, no bo robię filmy, gdzie te sceny są i wiem, jak to wygląda w praktyce, że nie zawsze aktorzy sobie tego, tego życzą, bo czasami wolą być w mniejszej grupie, wolą być w jakimś skupieniu, w intymności, bez na przykład kogoś. Ale taka osoba oczywiście zawsze powinna być na planie albo w okolicy planu, tak żeby aktor czuł się bezpiecznie po prostu przy tych scenach.
Mhm. A y, zostając jeszcze przy, przy seksualności kobiet, czy w przypadku filmu Heaven in Hell, y, powiedzmy różnicy wieku, czy tam powiedzmy seksualności dojrzałych kobiet, to jest wątek y, w polskiej kinematografii, który teraz będziemy eksplorować i to jest w ogóle dobry kierunek?
Ja, ja nie wiem, czy będziemy eksplorować. To ja, <laughs> ciężko jest mi odpowiadać w ogóle za nas, tak, czy za, za rynek.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, no to moim zdaniem, moim zdaniem, moim zdaniem ten wątek był obecny w polskim kinie, bo jeżeli przypomnimy sobie e, krótki film o miłości na przykład, to, to gdzieś to, to był poruszany kiedyś.
A ty? Mhm. Mhm.
Nie było go oczywiście bardzo długo, wydaje mi się, w polskim kinie, w światowym też jakoś niespecjalnie, ale mam wrażenie, że to jest temat, który jest teraz aktualny. Przynajmniej ja się tak z tym zderzyłem rzeczywiście, bo kiedy zaczęliśmy pisać tę historię, a potem rozmawiać ze znajomymi, bliższymi, dalszymi, no to nagle zaczęły do nas te historie spływać i okazało się, że to jest temat bardzo aktualny, tylko taki przykryty cieniutką kołderką, myślę, właśnie nie już bardzo grubo, bo on powoli wychodzi, staje się aktualny i myślę, że kobiety, o czym, o czym też mówimy, no, zaczynają odważać się na to, żeby o tym mówić w sposób otwarty, bo no, nie ma powodu, dla którego różnica wieku miałaby e, przeszkadzać miłości.
Mhm.
No, z mojego punktu widzenia miłość nie ma ani wieku, ani koloru skóry, ani rasy, ani, ani, ani nawet płci na dobrą sprawę, bo każdy ma prawo kochać i każdy ma prawo kochać, kogo mu się tylko żywnie podoba, jeśli nie krzywdzi nikogo tą miłością, to, to ta miłość jest potrzebna nam.
Mhm.
No, miłość jest, myślę, elementem nieodzownym życia. Nie wiem, czy nie jednym z najważniejszych. No. Więc no, mam nadzieję, że, że ten film też spowoduje mm, jakąś rozmowę o tym temacie i, i być może, jeśli się uda komuś w ten sposób, nie wiem, pomóc albo dodać mu odwagi, pokazać mu, że to nie jest nic, o czym mainstream czy też ludzie nie mówią, nie pokazują, tylko jest to jak najbardziej naturalne, to być może to, to iluś osobom pomoże. Na co liczę, chociaż tak jak mówię, no nie jest to jedyny temat w filmie Heaven in Hell, bo tak jak mówię, te odcienie miłości tam są różne i różne mają barwy i mówimy też o miłości matki i córki, o pewnych relacjach, o komunikacji, czy też braku tej komunikacji. No.
Mhm. A jak z twoją odpornością na krytykę? Bo wydaje mi się, że mimo wszystko niektóre tematy mogą być uważane w tym, powiedzmy, mainstreamie za dosyć kontrowersyjne.
No z krytyką jest... To łatwo powiedzieć, że jest się odporny na krytykę. Prawda jest taka, że nikt na krytykę nie jest w pełni odporny i nawet jeśli sobie postanowimy, że nas to nie dotyka, no to w pewien sposób zawsze e, hejt w szczególności gdzieś nas rani i, i to każdego. I nawet jeśli ktoś powie, nie, ja jestem odporny, mnie to w ogóle nie obchodzi, to to nie jest do końca prawda, bo hejt, czy też w ogóle nienawiść moim zdaniem jest jedną z najgorszych rzeczy, jaka wokół nas na świecie istnieje. Jest naszym produktem, żeby to było jasne, bo to nie jest przecież nic, co nie ma imienia i nazwiska twarzy. Sami jesteśmy autorami tej nienawiści, więc no ja wolę mówić o miłości jasnych stronach i, i jak gdyby tak ten świat zaklinać, bo, bo nienawiść po prostu rani, krzywdzi w każdej postaci. W związku z tym no, hejt na pewno też pozostawia ślady. E, krytyka, e, jeśli jest racjonalna, to myślę, że z niej zawsze wynikają dobre rzeczy, bo, no bo to no nikt nie jest najmądrzejszy, nikt nie posiada wszystkich rozumów i, i warto się uczyć całe życie. Znaczy, póki się uczymy, to, to się rozwijamy. Jak, jak nie daj Boże pomyślimy, że już wszystko wiemy, to w tym momencie przestajemy się rozwijać, więc e, ja chcę się rozwijać do końca moich dni i tak się staram robić, więc ja na krytykę jestem jak najbardziej otwarty i bardzo lubię rozmawiać też, bo każdy ma prawo do swoich poglądów i, i jak będziemy ze sobą rozmawiali, nie będziemy na siebie krzyczeć, nie będziemy się <clears throat> wyzywać, nie będziemy się hejtować, to myślę, że będzie nam wszystkim w ogóle łatwiej.
Wspomniałeś na początku, że jesteś troszkę w podwójnej roli, jeżeli chodzi o film Heaven in Hell, bo jesteś nie tylko reżyserem, ale również producentem.
Mhm.
W jakiej roli się czujesz najlepiej? Jako, jako reżyser, jako autor scenariusza, jako producent, jako aktor?
Nie, ale to ja tylko tak w ogóle nie, nie, nie rozdzielam. To też nie jest tak, że mm, no pewne rzeczy ze sobą się łączą, moim zdaniem. I to zawsze jest kwestia tylko delegacji odpowiednich zadań w projekcie. I ja zawsze bardziej myślę całościowo o, o projekcie i tak staram się też nie, nie wydzielać tych, tych funkcji. I to wiedzą aktorzy, którzy ze mną pracują, że, że ja też nie narzucam nigdy. Ja bardzo lubię pracować z aktorem. No to słowo z jest istotne, bo oznacza, że jesteśmy dla siebie na, na, na planie partnerami. To samo dotyczy operatora, autora zdjęć, który jest niezwykle istotną zawsze częścią każdego filmu, ale to dotyczy to również kompozytorów, którzy tworzą, przynoszą nam muzykę. Przy Heaven in Hell mieliśmy to szczęście, że rzeczywiście ten kontakt był bardzo taki e, szybki i bardzo duża część muzyki powstawała w trakcie zdjęć, więc mieliśmy szansę na to, na przykład, żeby do sceny, którą kręcimy, dostać muzykę przed kręceniem tej sceny, co strasznie zmienia sposób w ogóle filmowania.
Mhm.
I tam jest taka, nie spoilerując, jedna scena w tym filmie w kawiarni, która powstała już z gotową muzyką, więc byliśmy w stanie rytm tej sceny dopasować do, do docelowej oprawy muzycznej, więc to są rzeczy niezwykle fajne. Jak te rzeczy się ze sobą sprzęgają razem, to, no to pracuje się wszystkim łatwiej i efekt ma szansę być po prostu, po prostu lepszym, więc nie rozdzielam tych, tych ról jakoś specjalnie, nie przywiązuję się do, do karteczek, nie mam krzesła z napisem z tyłu reżyser czy producent, nie zmieniam tych krzeseł. Zresztą rzadko siedzę w namiocie, na ogół pracujemy tak z Bartkiem, że jesteśmy bardzo blisko aktorów, mam mały klamszelek, siedzę najbliżej aktorów, jak to jest możliwe, bo wtedy ten kontakt i ta, ta praca jest najbardziej intensywna.
Mhm.
Wolę to niż siedzenie w namiocie i komunikowanie się przez radio bez, bez kontaktu.
Jasne, jasne. To zmierzając już do końca, um, projekt skończony, właśnie już można go oglądać w kinach.
Mhm.
Co dalej?
No, to tak jak mówiłem na początku, dla reżysera pewnego rodzaju praca się kończy, już tam zaczynają być tylko właśnie rozmowy przyjemne o tym, co się stało, ale dla producenta to nigdy nie jest, to nie jest koniec, to jest cała eksploatacja, dystrybucja.
Mhm.
My mamy bardzo dużo rzeczywiście zajęć przy tym filmie. Drugi film mamy też już skończony, więc tam jest też bardzo dużo pracy postprodukcyjnej i, i takiej opartej na dystrybucji. Natomiast Heaven in Hell no, czeka teraz długa droga. Za chwilę pojawi się w paru państwach w Europie. Potem trafi do Ameryki Łacińskiej. To jest w ogóle taki ewenement, którym się chwalimy, bo udało nam się coś, co mieliśmy założone na początku, żeby no, numerem jeden w digitalu na świecie już byliśmy. To sobie możemy odhaczyć, to już mamy. Dlatego chcieliśmy teraz przebić kolejny szklany sufit, czyli postarać się wejść na tak szeroko, jak to jest możliwe, w regularną dystrybucję kinową na świecie. I rzeczywiście wchodzimy do Ameryki Łacińskiej, to jest dwadzieścia jeden państw, sześćset milionów widzów i tam wchodzimy do normalnej, regularnej dystrybucji kinowej, co, co mnie niezmiernie cieszy i trochę tak, prawdę powiedziawszy, jestem um, podekscytowany tym, bo no to jest taka podróż nieznana, nikogo tam jeszcze nie było, nikt tego wcześniej nie zrobił, więc trochę się czuję jak, jak Kolumb, który pakuje się na statek i, i płynie przez ocean. Zobaczymy, co nas tam, co nas tam czeka, jak, jak ten film się sprawdzi w kinach w zupełnie innej jednak kulturze. No bardzo jesteśmy tego ciekawi i lecimy też do Brazylii na, na, na seanse z widzami, na formę premiery i, no i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać.
Jasne, też pewnie będziemy obserwować z uwagą taką podróż filmu Heaven i Hell i co tam się, co tam się fajnego podzieje, no ale to już wiemy w takim razie, że jest kolejny film skończony.
Damy znać. Tak, tak, tak. No, my mieliśmy w zeszłym roku dwa filmy właściwie back to back, jeden po drugim. Cały ten seks komedia razem też z Monolitem i z Bestem, z dwóch dystrybutorów. W ogóle taka ciekawa współpraca na polskim rynku też dosyć niespotykana, ale tak się udało tę, tę grupę produkcyjną zbudować. Jest adaptacja australijskiego filmu The Little Death, co Było parę tych tak naprawdę adaptacji, bo była i wersja francuska, i wersja hiszpańska, a teraz będzie wersja polska. No, mam nadzieję, że to też ciekawa forma, bo to komedia, komedia o fetyszach, więc też gdzieś powiązana z erotyką, ale zupełnie z drugiej strony. Na wesoło, aczkolwiek też nie, nie głupio na wesoło, tak też powiedziałbym czule o tym, o tych bohaterach opowiadająca historia o tym, no, co tam się dzieje za zamkniętymi drzwiami, jak, jak to, jak to może wpłynąć na nasze relacje w związku.
Mhm. Jasne. Dobrze, to w takim razie będziemy czekać na kolejny projekt, a na ten moment zapraszamy serdecznie do oglądania filmu Heaven in Hell od dzisiaj w kinach. Moim gościem był dzisiaj reżyser filmu Heaven in Hell, Tomek Mandes. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.